Hej, z tej strony Rosta, dzisiaj zaprezentuję wam rzeczy, o których większość graczy w Brawl Stars nie ma bladego pojęcia. A jeśli chcielibyście drugi taki właśnie odcinek, zostawcie tutaj dwa tysiące łapek w górę, a być może powstanie z tego seria na moim kanale. Do tego wspomnę, iż prowadzę jeszcze drugi kanał Rost Games, na którym wlatują różne minigry właśnie z wami widzami. Linka do poprzedniego odcinka, w którym Misiek Nity szukał moich widzów, znajdziecie teraz w prawym górnym rogu ekranu. No a teraz zaczynajmy ten materiał. A jeszcze swoją drogą możecie w komentarzach na dole pisać swoje propozycje rzeczy, o których gracze nie wiedzą w Brawl Stars. Do kolejnego odcinka, jeżeli będzie coś ciekawego, to oczywiście wasz komentarz w kolejnym odcinku się pokaże. A my zaczynamy od naszej Pam, która skrywa obecnie przed nami swoją mroczną tajemnicę. A mianowicie kiedyś, jeszcze za czasów bety, owa postać wyglądała właśnie tak. Z czego wynika, że nasza postać od tamtych czasów zmieniła się dosłownie najbardziej ze wszystkich zadymiarzy. Druga rzecz na dzisiaj jest bardzo przydatna. Otóż istnieje sposób na darmową zmianę swojego nicku w Brawl Stars, ale musi zostać spełniony tutaj jeden z dwóch warunków. Albo po pierwsze, twój nick musi być wulgarny, albo drugie, zawierać twoje dane osobowe lub jakiejś innej osoby. Jeśli tak jest, można wtedy napisać do supportu Brawl Starsa i poinformować ich o zaistniałej sytuacji, że macie taki i taki nick, no i tam prosicie o zmianę nicku na inny, zaproponowany przez was, no i wtedy bez problemu powinni wam taki nick zmienić. Trzecia ciekawostka na dzisiaj, otóż na Instagramie Rost do wygrania jest postać Sandy. Aby wziąć udział, wystarczy zaobserwować mnie oraz Szaku, a pod postem, do którego macie linka w pierwszej linijce tego materiału, w opisie oczywiście, wystarczy oznaczyć trzech znajomych, no i zostawić serduszko. A teraz lecimy dalej. Kolejna ciekawostka również dotycząca naszej Pam. Otóż owa postać nazywała się niegdyś Mama Joe, co oznacza, że Pam jest matką Jessie. Ale jeśli oglądacie u mnie fabułę Brawl Stars, to zapewne o tym już wiedzieliście. Rodzina Nity do naszych czasów obecnych niestety dużo się pomniejszyła, ponieważ Nita kiedyś potrafiła na swojej superzdolności przywołać aż trzy misie. Teraz ta zdolność została ograniczona tylko do jednego i w sumie jest to bardzo dobra zmiana, bo Nita z trzema miśkami byłaby po prostu w grze za mocna. Ostatnia ciekawostka na dzisiaj, a mianowicie, czy wiedzieliście, że w Brawl Stars możemy stworzyć swoją własną propozycję mapy, a potem nasza mapa może zostać dodana do gry. A jak to zrobić? Cóż, wystarczy wykonać mapę o określonych proporcjach, w zależności na jaki ma być przeznaczona tryb, a po wykonaniu takiej mapy należy wstawić ją na Reddita i czekać na ocenę społeczności i samych twórców gry. Jeśli innym graczom wasz pomysł się spodoba, to potem jeszcze tylko to weryfikuje Supercell, czy mapa im odpowiada, no i wtedy, jeżeli wszystko im pasuje, to wasza mapa może zostać dodana do gry. I już kilka takich map mamy w naszej grze, ponieważ tutaj taka bonusowa ciekawostka. Otóż nie wszystkie mapy w naszym Brawl Stars zostały stworzone przez Supercella.
Niektóre zostały zaprojektowane przez właśnie społeczność. I tym akcentem kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie znać, zostawiając kciuka w górę. Przypominam również o pisaniu w komentarzu waszych ciekawostek do kolejnego odcinka, a nowe osoby zachęcam w tym miejscu do zostawienia suba. Tam na dole czerwony guzik klikajcie. Lecimy po sto tysięcy i jesteśmy coraz bliżej tego celu. Za to wszystkim bardzo dziękuję. No a oczywiście mówi do was Rost. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!